Witam, witam gwintowników. Dzisiaj mam dla was fantastyczną talię z Regisem Odrodzonym, czyli jedną z najmocniejszych kart w tym nowym zestawie z dwunastu i proszę państwa, Odrodzony Regis, czyli jeden trzynaście, to już widać, że będzie świetna umiejętność. I na rozmieszczeniu wykradnij wrogiej jednostce trzy punkty, czyli już robimy tutaj sześć. Natomiast jeśli ta karta pod koniec tury znajduje się w ręce, w talii, jeśli wróg posiada jednostkę z efektem krwawienia, zwiększamy swoją siłę bazową o jeden, czyli może rosnąć tutaj w nieskończoność. Już robiłem ponad dwadzieścia punktów na tym Regisie. Zobaczymy, jak tym razem się uda. Dalej jest oczywiście ukryty, mamy krwawą klątwę, mamy Detlafa, Naglfar do wyciągania, później Regisa ewentualnie, gdybyśmy nie dobrali. Jest Trolik, jest Karakan, Oriana, Pasożyt, mamy Królową Nocy, która jest też świetna, daje trzy krwawienia albo czyści sześć za sześć. Dobry buffik. Mamy Gaela, Fledera kapitalnego, który dostaje za efekt wywołany krwawienia, dostaje tutaj wzmocnienie, także naprawdę nieźle. Natomiast ma taki jeden licznik, czyli tylko raz na turę można to zrobić. Całkiem ciekawy właśnie ten Fleder. Mamy jeźdźców do skrócenia i tutaj całą plejadę wampirów, Alpy, Nekuraty, Garkajny, Wąpierze, Bruksy, cuda. Cudawianki, bardzo dobry deczek, będzie oczywiście w opisie, sprawdźcie. I teraz zrobimy troszkę inaczej. Najpierw będę wam omawiał deczek, później robimy beczkę i łapeczkę i od razu później gramy kolejny pojedynek, ten pierwszy, więc dajcie znaka, czy taka kolejność będzie lepsza, żebyście też od razu widzieli ten deczek, nie czekali z tą beczuszką. Bierzemy sukuba i przechodzimy do rozgrywki. Jedziemy z tym koksem, proszę państwa. Nilfgaard, nowy Nilfgaard, myślę, że tutaj może być nawet Ardal, jakaś dętka podwójna, zobaczymy, zobaczymy. No i my rozpoczynamy, więc jeździec dzikiego gonu jak najbardziej się przyda. Nekurat też super, tutaj mamy dwie bruksy, więc zostawimy tak, może Garkaina na razie out. Jest Naglfar, więc później pod Regisa, super, niech będzie, niech będzie, nie chcę tego drugiego jeźdźca zaciągnąć. Ależ będzie bardzo ciężko na tym zniewoleniu, bo to jest zniewolenie szóstka. No to może być naprawdę podbierane wszystko, albo ukryty na jajach, albo później defender bity podbierany. Będzie grubo. No to tak, rozpoczynamy jeźdźcami dzikiego gonu. Na razie nie ma krwawienia, ale ten Regis będzie dostawał punkty za każde jednostki krwawiące. Jest gruba Helga. No to grubo, naprawdę grubo. Rozpoczynamy sobie oczywiście z Nekuratem, bo tutaj Nekurat to jest potęga. No troszkę może niefortunnie, jeśli będzie grał asasyna strzelającego, ale niech będzie. I mamy dwa punkciki na Regisie, on będzie na finishera później łupał.
Ale czy złupiemy takiego rywala na Heldze? Zobaczymy. Natomiast teraz rozbijam, później rzucam pasożyta, ale przecież jeszcze tutaj bardzo, bardzo duże karty będą na na przykład dętce, więc zobaczymy, czy tą grubą Helgę będę w ten sposób, czy na przykład Gaelem za chwilę, nie? No to cóż, robimy tutaj rympał. Niech będzie w ten sposób, że rzucamy mocne krwawienie na tego lalkarza. Trzy na Regisie, trzy na Regisie, on mi tutaj Nekurata wrzuca. Na razie władca lalek jeszcze na czterech. Zobaczymy, czy będzie z powrotem to brane, natomiast teraz mam nadzieję, że Gael trafi w tą Helgę. No ale może też wzmocnić na przykład turniejem rycerskim. Może, oczywiście, że może. Jest skrytobójstwo, jednak w tego lalkarza, spoko, bo nie miał jak zabrać amnestią. I teraz pięknie, robimy w ten sposób, już nie ma co mi trężyć, bo ta Helga to jest jedna z najmocniejszych kart u niego. I mam tutaj Gaela na ośmiu. Gael to jeszcze spoko, bo tutaj pasożyta zostawię sobie na dętkę. Mam oczyszczenie, też by się przydało oczywiście na później. I teraz spróbujemy coś tam z Alpem jeszcze podziałać. Albo z Karakanem, albo z Alpem. I fajnie by było wygrać tę pierwszą rundę.
Czy jest tu ktoś godzien mojego posłannictwa?
Ajajajaj, Defender dostał tutaj po głowie. To niech będzie Karakan. Niech będzie Karakan. Na razie jeszcze jakiegoś tutaj krwawienia mocnego nie dajemy, bo za każdym krwawieniem tutaj się licznik zmniejsza, natomiast jeszcze spokojnie, nie wiem, czy będę musiał aż tak bardzo inwestować. No natomiast tutaj mamy Alpa. Tutaj mamy Alpa i rzucamy sobie pięknie na Skorpiona. Tutaj mamy dwa i za chwilę będę mógł tego Fledera zagrać, bo ten Fleder jest naprawdę fajny. Czyli będzie miał trzy punkty od razu za tym strzeleniem, ale chyba jednak Brooksę wrzucił. Myślałem, że tego Alpa. I jest Skorpion mocny. No ale teraz zobaczcie, teraz zobaczcie. Tutaj jeszcze nie klikamy. Rzucamy sobie Fledera. Pięknie. Klikamy sobie to bardzo ładnie. I ten dostał trzy. Tutaj jeszcze się przeładowało. Jest gitara. Jest gitara całkiem fajnie. Całkiem fajnie, natomiast tutaj odrodzony Regis pięć punktów już. pięć punktów już. To oczywiście w końcówce może się wszystko zemścić, jak jakaś mocna dętka wleci, ale spokojnie, spokojnie. Jest piętnaście do trzydziestu. Pasożyta bym zostawił, Naglfar jeszcze mogę grać. Niefortunny byłby Naglfar w ukrytego i w Regisa. To by był nie, niefortunny. Teraz jeszcze mogę Orianę grać. Krwawą klątwę Detlafa jeszcze można grać. Chociaż nie ma tutaj jakoś dużo krwawienia, ale spokojnie. I też krwawa klątwa już w końcówce. Ale zobaczcie, on tutaj teraz zwolnił. No ma tego mocnego Nekurata, to trzeba przyznać. No i niestety ma dominację. Niestety ma dominację, więc będzie mi zbijał albo Fledera, albo tego Gaela, żeby też mieć najmocniejszą kartę, natomiast Karakan jeszcze się trzyma. Ładnie tutaj punkty zrobił, nie? Ładne punkty zrobił, bo on jest na dziewięciu. Więc weszliśmy tutaj na osiem, jeszcze trzy dorzucone. Całkiem, całkiem. No to cóż, gramy, gramy, bo chcemy mieć kontrolę tego wszystkiego i jest Oriana. No powiem wam, że hmm, ten Dettlaff też byłby dobry teraz. Chociaż on mi może go później wziąć. Orianę też mi może wziąć. No ciekawa sytuacja. Niech będzie ta Oriana już. Niech będzie ta Oriana.
Słodkie dzieci.
W ten sposób na sześć i mamy tą pierwszą rundę już na sto procent, bo tu dostałem miliard. I on już musi się wycofać. Bo to jest Oriana na siedmiu. Chyba że będzie grał lidera, ale nie gra lidera. I teraz będziemy go wyciągać. Będziemy go wyciągać z lidera i będziemy go wyciągać z dętki, jeśli ma, albo chociaż z defendera, żeby później od razu pasożytem zniszczyć tego Damiena. Także gramy. Gramy to dalej. I tu jest Dettlaff. Tu jest fajny Dettlaff na start, natomiast przydałoby się jeszcze jakiś targecik tutaj mieć. Wąpierz, wąpierz. Wiecie co? Garkaj, nie wiem, czy on w ogóle to dogra, nie? Nie wiem, czy on w ogóle to dogra. No to niech będzie ten Garkain. Niech będzie ten Garkain tutaj Regis tylko na siedmiu na razie, ale muszę go wyciągnąć. Kurczę, no ciekawa sytuacja. Ciekawa sytuacja. Oczywiście, że ta dłuższa runda byłaby dla mnie lepsza, ale jak on mi podwędzi Dettlaffa, jak on mi później podwędzi ukrytego, to dla niego to będzie dużo lepsze. A u mnie ewentualnie jest teraz opcja skrócić i dograć do Regisa, nie? Dograć do Regisa jak najbardziej. No i zobaczmy, teraz wrzucimy sobie ten, bo ten tylko brązową może. Więc zobaczymy w ten sposób. I tutaj Garkain jeszcze się nie wzmacnia, nie? Ten Garkain jeszcze się nie wzmacnia, więc nie dostanie jakichś dodatkowych punktów. I pierwszy już tutaj lider poszedł. I bardzo ładnie. Ten lider jest u niego naprawdę kąśliwy. Lider jest naprawdę kąśliwy, a ja chcę sobie zrobić po prostu tutaj punkty na Regisie. Co prawda ten Dettlaff później wrzucił, ale nie szkodzi. I teraz tak, mamy tutaj wąpierza. Zobaczymy, co będzie z tym władcą lalek. Mm, niech będzie w Dettlaffa. Ale tutaj może wejść amnestia. No, może wejść amnestia oczywiście, bo jest na, na trójce. Jeszcze Dettlaff może zbić. osiem Regis. Cały czas patrzymy, żeby liderem i tym finisherem Regisem e, wyciągnąć tą jedną kartę więcej. Zobaczymy, czy będzie Damien u niego, nie?
Więc ważna rzecz, nie wiem, czy już te karty będę wyrzucał. Prawdopodobnie nie, chociaż gdyby ten władca lalek przeżył, no to mógłbym się pokusić o taki swing na, na siedem, bo to jest dosyć wartościowe, ale z drugiej strony nie miałbym później oczyszczenia, więc nie przebiję się przez Defendera i przez Dętkę od razu. A to jest przecież milion punktów, nie? Okej, jedna gra Vilgefortza i zobaczmy.
Ciekawy wybór.
Dobra, dobra. To jest już nieźle, dwadzieścia do siedmiu i my wychodzimy. Będzie taka półdługa runda, natomiast Regis ma przynajmniej te dziewięć. Przynajmniej ma te dziewięć, jeszcze tutaj troszkę zrobi na tych kilku turach. Później te trzy punkty będzie mógł przylutować. Także spoko, spoko, jest jakaś nadzieja. Karta do tyłu, ale mamy też jak rozbroić tę bombę później Defender Damien. No to tak, Fleder z Alpem to jest całkiem, całkiem, natomiast my potrzebujemy tutaj bardzo przecież Regisa, więc Alp na razie out. Dobra, jest ten Fleder, to jest całkiem, całkiem, chociaż kurczę, jeszcze jest tutaj ukryty. Fleder mógłby zrobić naprawdę sporo punktów, ale jak trafię, tu jest jeden na pięć, trafię gorszą kartę, to będzie dużo gorzej. Dużo gorzej. Ja nie chciałbym, żeby mi później tego ukrytego wziął, więc niech będzie. Jakby tutaj jakimś cudem coś się stało, że on ma tego lidera, to może, nie wiem, podwoić sobie tego Damiena. No zobaczymy, może być różnie. Więc teraz tak, rzucamy sobie, rzucamy sobie w ten sposób. Tu mamy dwóch wampirków. Pięć tur, niech tam coś działa. Spoko loko. Na Flederze można od razu zagrać z liderem. To jest też niezłe. To jest też niezłe. No dobra, dobra. Bardzo ciekawie, bardzo ciekawie. Taki Nilfgaard. O, i teraz się rozpoczyna. Teraz się rozpoczyna. Rzucił. Rzucił tego Defendera. Tak jest. My oczywiście to czyścimy.
Twoje najskrytsze marzenia.
My oczywiście to czyścimy. Czy my chcemy jeszcze nie? To sobie zagram z Flederem. Jest dyszka. Chociaż nie wiem, co on tłumaczy. To jest Damien na pewno. Poselstwo. Może nie ma Damiena. Bo Damien chyba powinien być na górę. O kurczę. Gigant lodowy. No to ciekawie. Dobra, i my sobie oszczędzimy tutaj tą woń jedną. Jedną wrzucimy może tu. Żeby na kolejną turę też były trzy punkty, nie? Dla Fledera. Tutaj ten dostaje, ten dostaje. Fajnie. Jest Menel.
Sprytny manewr.
Jest Menel tutaj na dekret. A, Stefcio. Dobra, Stefcio na daleki. Czyli może mieć tą dętkę niestety. No to tak, gramy sobie pasożyta. Gramy sobie... No tutaj tej witalności, znaczy tego krwawienia i tak nie będzie idealnie, więc spoko. Dostaliśmy trójeczkę, Fleder na dziesięć i jeszcze Regis będzie kończył dzieło.
No przydałaby się jakaś karta, żebym mógł w ogóle to obić. Ależ świetny teraz.
To zaboli tylko
Ajajaj. Fajne zagranie. No i mamy. Mamy tego Regisa na finishera. Lutujemy za trzy, ten jeszcze dostanie, ten dostał dwa. dwanaście trzydzieści dziewięć, proszę państwa, nawet jak ma kontrolę tej dużej karty, to by nic nie dało. Nie dałoby nic, także super sprawa. Super sprawa, Regis kosi. Widzimy się w kolejnej partii. Druga partyjka, lecimy, lecimy. Tym razem Skellige, to może być Skellige z nową Cerys pod obijanie swoich jednostek. Mega ciekawy deczek, dajcie znaka, czy chcielibyście go zobaczyć, natomiast Skellige już było ostatnio, więc najwyżej na drugiej kolejce. Teraz mam w planach może Scoia'tael, może Syndykat. Nilfgaardzik jeszcze został, dajcie znaka, co byście chcieli zobaczyć. I teraz tak, Garkain na razie out i mamy tutaj, okej, okej, mamy teraz jeźdźców Dzikiego Gonu, on tutaj rozpoczyna już mocno. A to jednak ta Cerys, nie ta Cerys, miała być tamta Cerys, co pan robisz? Wątpię, żeby grał tą drugą Cerys jeszcze tutaj właśnie w takim zestawieniu, no ale cóż zrobić, nic nie zrobisz. E, niech będzie tutaj jednak w ten sposób, żeby ten Nekurat już mi wzmacniał Regisa. Żeby już mi wzmacniał Regisa, ponieważ... Oj, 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 to będzie bolało, Nekurat out.
To może być nawet zabawne.
Ponieważ tutaj jest dzikiego gonu, to może być nawet w końcówce rzucany, natomiast to jest miazga, to jest miazga, to jest trzydzieści dwa do zera, no. Dramat społeczny, niech będzie Bruksa. Trzeba zbić troszkę tą koral do chociaż czterech punktów. Będziemy Garkaina zaraz używać, natomiast robię troszkę po prostu jak najwięcej krwawienia, żeby w każdej turze te piętnaście tur ten Regis miał, nie? Więc trzeba tutaj spożytkować każdą od początku, jak tylko jest możliwość. I teraz no nie mamy niestety żadnych tutaj krwawień, ale wrzucamy sobie w ten sposób. To jest jeszcze taki etap trzydzieści trzy do ośmiu. Gdybym chciał, to poświęcam troszkę lidera, rzucam z trzy karty, jeszcze zrobimy. Nawet ukryty tutaj na jajcach zrobiłby swoje. Nie wiem, czy nawet go nie wrzucę, troszkę tego tempa przycisnąć. No kurczę, wrzuciłbym tego ukrytego. Teraz tak, liczył, że dobije oczywiście. Kurczę, bo to jest trzydzieści siedem do trzech. Troszkę szkoda oczywiście marnować takiej karty. Ale co teraz? Co teraz? Mamy tutaj jeszcze do zbicia. No, szczerze mówiąc, trzydzieści siedem do dziewięciu jest ostro, ale on naprawdę to gra, on naprawdę to gra. Jeszcze mamy teraz kapłana. No to są cuda. To są cuda na kiju. czterdzieści jeden do dziewięciu. Czy ja później bym to zrobił?
Nie, nie róbmy ja, już teraz bym tego nie zrobił, ale i tak wyciągnąłem jeszcze jedną kartę od niego. Mógł to spasować, spokojnie mógł to spasować. Ja bym musiał oddać ukrytego, troszkę lidera. Myślę, że Fledera również, albo Orianę. No to było takie... Już poszło mocno, poszło mocno. Mamy teraz Regisa na łapę. No będzie trzeba z tych jeźdźców zejść. To jest niezła, to jest niezła ręka, nawet za mocna. Później same ochłapy zostaną, ale gdyby chciał mnie wyciągać, to mamy tutaj dyspozycję. No dobra, może jeździec, jak teraz nie zagra mocno, ale on może też rozpędzić kapłanem, więc z takich kart silnikowych to ten kapłan jest taki trudniejszy. Ewentualnie może jeszcze jakieś obijanie, jakieś pustelniki, jakieś takie rzeczy, natomiast głównie to będzie później ta siła z Cerys na koniec, więc no trzeba troszkę tą rundę wydłużyć, ale to on przecież tutaj będzie tym wszystkim zarządzał. Czy gra dalej, czy pasuje, czy właśnie skraca. Wiadomo, że potworki nie lubią takich zagrań, natomiast tutaj jest opancerzony drakar. Opancerzony drakar to już jest spora draka, wam powiem. I teraz tak, bo tutaj kapłan poleci. Kapłana będę zbijał, a nie ten drakar. Więc zostawiam sobie pasożyta. Natomiast rzucę chyba jeźdźców na razie, chociaż przydałoby się od razu krwawienie. Przydałoby się od razu krwawienie. Niech będzie w ten sposób. Niech będzie w ten sposób. On dostanie tutaj już jedno. Bo Dettlaff to jest taki silniczek naprawdę, który denerwuje. Jest pustelnik. Okej, jest pustelnik. On dostaje trzy w łeb. Spoko. sześć. No tutaj oczywiście tego nie będę bił. No na razie takie szachy. Niech będzie. Niech będzie. Tutaj no nie zbijamy tej karty, bo nie ma sensu. Ciekawie. Pustelnik dostał. On to musi grać troszkę. Jest osiem czternaście. Za chwilę też mogę zagrać krwawą klątwę, bo to już pięć zostanie do końca. Interesująco. Nie chcę oczywiście się pozbyć Regisa. Okej. Okej. No i długa runda, moim zdaniem. Moim zdaniem długa runda premiuje bardziej potworki. Jeśli będę miał odpowiedź na kapłana, no to wydłużamy sobie możliwość zniwelowania tych punktów z Cerys. No chyba że ma naprawdę świetne silniki, ale my też mamy dobre karty. Mamy jeszcze Alpa, który da nam naprawdę sporo punktów na Flederze. Tutaj by się przydał Karakan albo Defender, albo Naglfar. Niech będzie. Niech będzie ten obrońca. Jest super. No to cóż, rozpoczynamy sobie chyba od tego trolla tutaj. Raczej nie powinien mieć karty, która tak od razu uderza, nie?
No nie mogłem tutaj, wiadomo, żadnej jednostki na razie wykrwawić. Oj, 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 oj! Nie, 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 nie! Artis. Dobra. Proszę Państwa, Artis to jest karta, którą niestety musimy usunąć. Niestety musimy usunąć. Hmm, czy my chcemy wrzucić w to? Wrzucimy sobie, żeby ten Regis dostawał punkty już. Wiadomo, że na Flederze troszkę mniej, ale niech już będzie. Oj, Artis, to był Artis. Zdziczały niedźwiedź. Dobrze, że miałem tego pasożyta, naprawdę dobrze. Ale ładnie tutaj wrzucił na e, mocne punkciki. No to cóż, Fleder. Wrzucamy sobie krwawą. Niech będzie ten Fleder. I zagramy tak, bo tutaj tego krwawienia jeszcze będzie. Jeszcze będzie bardzo dużo. A Fleder, żeby w każdej turze dostawał z tego krwawienia punkty i żeby też Regis cały czas miał. Nie wiem, jak będzie z tą Królową Nocy. Naprawdę nie wiem, ale zagramy sobie tu już sześć kart. Niech będzie ten Alp. Niech będzie ten Alp w ten sposób. Fleder to niczym Oriana teraz, nie? Fleder niczym Oriana. Za chwilę też Orianę zagramy, jak będzie jakaś karta do zbicia. Tutaj mamy Gaela dosyć, dosyć fajnego. Chciałbym na pięć. Tutaj byłby niezły na sześciu. No może też tak zrobię z liderem, ale zobaczymy. No to teraz co? Oriana. Wystarczy mi tyle tutaj tych wampirków. Rzucimy sobie... Hmm. Rzucimy sobie tak i rzucimy sobie tak.
Spokój cichutko.
I tutaj Fleder ma już trzynaście. Ten Defender całkiem spoko, jeszcze się trzyma. Krwawa klątwa wiadomo, że nie działa jakoś idealnie, natomiast teraz pyskaty. Pyskaty i teraz się zacznie. I teraz się zacznie. Jeszcze mamy przecież ukrytego za chwilę. Dobra, rzucamy to. Moim zdaniem już spokojnie te potworki wyciągną. Spokojnie, on nie ma, on nie ma kontroli przede wszystkim. Ta talia robi milion punktów, kiedy nie jest kontrolowana, więc moim zdaniem na te potwory trzeba mieć kontrolę. Nawet przy takich zagraniach, nie? Nawet przy takich zagraniach. Czyli teraz tak, Królowa Nocy będzie później, teraz ukryty. No to jest szok, nie? To jest szok, co tutaj robimy. Wrzucimy sobie w Cerys. On jeszcze jakiegoś tutaj Wildkarla pewnie będzie miał. Ale wiecie, no już zrobił swój najlepszy atak, więc trzydzieści sześć trzydzieści dziewięć karta więcej. Regis miliard. Dajcie spokój. Dobra, tutaj już wykorzystał wszystko. Ładnie. Teraz tak, rzucamy sobie tutaj na cztery. Fleder dziewiętnaście, Oriana czternaście. No teraz to się dzieją cuda, nie? Teraz to się dzieją cuda. On wszystkie te krwawienia ściąga.
I jeszcze mamy tutaj Koral po raz kolejny.
Ech, no ostatecznie.
Ostatecznie, ostatecznie, ale ten Defender jeszcze się trzyma a propos niego. Dobra, tu jest na czterech. No to rzucamy sobie, nie rzucamy. Regis, zwycięstwo kolejne, no myślę, że totalnie gromi. Dajcie znać, jak wam się podoba ta talijka. Tutaj na środku będziecie mieli kolejny filmik, wbijajcie. Dzięki wielkie za oglądanie. Łapa w górę i do następnego. Hej, hej, hej.